Witajcie na kanale Dzieciaki Testują. Pokażę Wam dzisiaj książkę, nowa kolekcja bajek Top Wing, Ptasia Akademia od wydawnictwa Egmont. Nowa kolekcja bajek jest nam serią doskonale znaną. Zobaczcie, ona ma takie mięciutkie, sztywne, ale mięciutkie okładki. I było już trochę książek z tej serii na naszym kanale. Poszukajcie, albo na blogu też były książki. Dzisiaj Ptasia Akademia. 6 historii. Załoga Top Wing, Cytrynowi Piraci, Misja z jajami, Załoga Marzeń, Wyścig w kanionie i Rot ratuje misia. Zaczyna się od załogi Top Wing, czyli nasi kadeci są pierwszy dzień w Ptasiej Akademii. Tutaj spotkali się z instruktorami, Speedim i Beą, no i stali się drużyną. Drużyną, która będzie zdobywać odznaki, wykonywać różne misje, ratować z opresji mieszkańców, czy też pomagać po prostu. Będzie się działo, będzie się naprawdę dużo działo. Książeczka jest bajecznie kolorowa. Spójrzcie na te ilustracje. Takie jak w telewizyjnej wersji, w telewizyjnej bajce Top Wing. O, mamy żółwie. Są to właśnie też historie, które znamy, bo o tych jajach oglądałyśmy w telewizji, jak tutaj się co nieco pozmieniało, podmieniało, pozamieniali się jajami, no i okazało się, że nie te jaja zostały do swoich domów wydane, czy też rozwiezione. No niestety tak się stało, jak się stało, że nie wszystkie jajka trafiły, ale Top Wing oczywiście uratowali sytuację. Bardzo fajna książka. Jeśli lubicie Ptasią Akademię, koniecznie sięgnijcie po nową kolekcję bajek. Dzieciaki uwielbiają nową kolekcję bajek. Jest tutaj tyle różnych książek, które dzieci znają z telewizji również, że nie sposób ich z nimi nie czytać. A jak jest coś, co dzieciaki lubią oglądać, to tym chętniej czytają później książki. Więc jeśli macie fana Top Wing, koniecznie mu sprezentujcie nową kolekcję bajek z wydawnictwa Egmont. Więcej o książce na blogu, w opisie do filmu jest link. Gorąco Was tam zapraszam, a ja już dziękuję za uwagę, pozdrawiam, do usłyszenia w kolejnych filmach.